Voice jako interfejs, który się opiera przede wszystkim na mowie, jest bardzo inkluzywny. Dotyczy to starzejącego się społeczeństwa, czyli osób, które już niedługo będą miały problem z interfejsami graficznymi, a ta grupa będzie coraz większą grupą właśnie docelową naszych konkretnych brandów. A druga grupa to jest Digital Natives, dzieci, które są wychowywane z technologią. Czytałam ostatnio bardzo ciekawą wypowiedź na Twitterze. Ojciec czteroletniego chłopca opowiadał, że przez przypadek zauważył, jak jego syn w kuchni rozmawia z tosterem. Jak o tym pomyślimy z takiego punktu widzenia właśnie obserwatora i interpretatora takich rzeczy, to dziecko prawdopodobnie obserwowało swoich rodziców wchodzących w interakcję ze smart speakerami, czyli inteligentnymi głośnikami, które są podpięte do prądu. Przyjęło sobie taką reprezentację, że wszystkie urządzenia podpięte do prądu są w stanie nas zrozumieć i coś nam odpowiedzieć.